Pozdrowienia dla wszystkich czołgistów. Oglądacie najnowszy odcinek programu Najlepsze strzały, w którym czekają na Was najbardziej spektakularne penetracje pancerza nadesłane przez naszych widzów. No to jazda! Zaczynamy odcinek od wymiany ognia pomiędzy dwoma sześćdziesiąt T P. Chociaż, szczerze mówiąc, do żadnej wymiany ognia tak naprawdę nie doszło. Jeden precyzyjny strzał w magazyn amunicji przesądził o wyniku konfrontacji. Na miejscu dziewiątym dwa strzały naraz. Pomimo znacznej odległości od francuskiego niszczyciela czołgów, pociski jednak odnalazły swój cel. Brytyjskiego niszczyciela czołgów, który znajdował się poza zasięgiem wzroku. Ósmą pozycję naszego zaimprowizowanego rankingu najlepszych strzałów zajmuje brytyjski niszczyciel czołgów F V cztery tysiące pięć z uwagi na precyzyjny strzał oddany w ruchu. Zajmowanie bazy dobiega końca. Zwycięstwo jest w kieszeni. Ktoś inny mógłby się już zrelaksować, ale nie nasz bohater o pseudonimie Jakusos. Smuga ujawnia pozycję przeciwnika, który błyskawicznie zalicza trafienie pociskiem przeciwpancernym. Strzelec na M czterdzieści przez M czterdzieści trzy nie ucieszył się na widok terenów miejskich na mapie, ale co poradzić? Nie tracił czasu na narzekanie i zdobył fraga celnym strzałem przez niewielką wyrwę. Ten powolny T dziewięćdziesiąt pięć lepiej niż ktokolwiek inny może wyjaśnić, jakie to uczucie przebywać na otwartym terenie, gdy przeciwnik dysponuje artylerią. Jednak umiejętne wykorzystanie smugi trajektorii pocisku pomogło naszemu bohaterowi całkowicie zaskoczyć wrogo nastawionego strzelca. Pozycja czwarta to przykład dobrze skoordynowanej pracy zespołowej na flance. Sojusznik podświetla przeciwnika, zadaje uszkodzenia, a artyleria stawia kropkę nad i. Przy okazji niszczy T pięćdziesiąt cztery, który schował się za wzgórzem. Medal Bombardier do kolekcji.
Gracz Kleferelo zauważa, że przeciwnik lada moment zajmie bazę. Trzeba działać. Na ślepo udaje mu się trafić w kadłub E B R dziewięćdziesiąt. Kilka sekund spóźnienia i porażka byłaby nie do uniknięcia. Przy okazji warto wspomnieć, że starcie wygrała drużyna autora powtórki. Drugie miejsce zajął Tomek P sześć zero trzy. W przeciwieństwie do poprzedniej powtórki, jego cel jest widoczny, ale jak się do niego dostać? Trochę cierpliwości i przeciwnik zostaje pokonany. Doskonały strzał. Tak, nie mylicie się. To Fiat trzy tysiące z pierwszego poziomu włoskiego drzewa technologicznego. Pewnie myślicie, że nie zdoła trafić w piksel. Jasne, że zdoła. I to jak? Co prawda za drugim podejściem, ale wciąż wycelował w sam brzeg wieży M S jeden. Jeśli macie świetne nagrania godne naszego programu, klikajcie w link w opisie, wysyłajcie je do nas i otrzymujcie nagrody. Nie zapomnijcie też polubić ten odcinek i zasubskrybować kanał. Do zobaczenia wkrótce!